A przygotowuje się profesor Wojciech Zieliński, filozofii. Jest?
Dzień dobry. Zauważam, że coraz trudniej jest nie powtarzać się w miarę upływu czasu. <clears throat> Dlatego trochę będę redukował te jakieś tezy, które uznawałem za ważne i które chciałem przedstawić. Może zacznę od krótkiej uwagi polemicznej z kolegą Tomkiem Szkudlarkiem, który mówił, że imię jest konwencją terminologiczną. Imię jest losem, nie konwencją terminologiczną. Tak bym nie lekceważył tego. Proszę Państwa, chcę mówić o sprawach chyba najbardziej ogólnych, to znaczy chcę mówić o idei uniwersytetu, bo chyba nie dość jakby tym się wciąż jednak zajmować. José Ortega y Gasset w szkicu zatytułowanym Idea teatru odróżnił byt w formie i ruiny bytu. Byt w formie to jest właśnie idea tego czegoś. Ideę pojmuje w sposób chyba nieodległy od platońskiego, znaczy pojmuje jako byt pełny, czy nawet zupełny, jako coś pełnego. W sensie funkcjonalnym idea może być, właściwie często bywa, fundamentem bytowym, myślowym czy aksjologicznym, wtedy będzie ideałem poczynań ludzkich, świadomych ludzkich działań. <clears throat> Idea uniwersytetu, czy w ogóle można ją jakoś rozpoznać, wyrazić? Chyba tak, można ją zrekonstruować. Oczywiście wiem, że każda rekonstrukcja będzie interpretacją, czyli nie będzie grzeszyła obiektywizmem, ale można to próbować. Można tej rekonstrukcji dokonywać na podstawie, no, po pierwsze praktyki uniwersyteckiej, która liczy ponad 10 wieków, a po drugie na podstawie tekstów, które o tej praktyce piszą. Tych tekstów jest wiele i tam się też pojawia słowo idea uniwersytetu. Myślę o tekstach, nie wiem, Humboldta na przykład, Johna Newmana, współcześnie Karl Jaspers, ciekawe rzeczy na ten temat bardzo, czy u nas Kazimierz Twardowski. Na czym polega ta idea? Aha, jeszcze jedna rzecz. Idea uniwersytetu to jest po prostu idea, czyli ona może być aktualizowana, to jest tak jak duch tchnie, kędy chce. Ta idea też może jakby być aktualizowana czy urzeczywistniana w dowolnych miejscach. To jej wcale nie szkodzi. Może być realizowana, nie wiem, w rodzinie, w polityce, to chyba nie, czy w ogólniaku, czy w podstawówce, a z drugiej strony wcale nie musi z konieczności być obecna w instytucjach, które noszą dumną nazwę uniwersytet. I tak chyba jest, że ona w uniwersytetach jest jakby coraz mniej widoczna. Na czym ta idea polega? Wyrażę chyba lekko zużyte jest, lekko już zużyte, ale wciąż piękne, pięknie dla mnie brzmiące słowo dialog.
Jorge Luis Borges mówi, że dialog to jest coś takiego, co przydarzyło, to jest coś najlepszego, co wymyślili Grecy. Dialogos. Dialog, sens dialogu polega na tym, że się rozpoznaje jakby własną cząstkowość, partykularność, fragmentaryczność i próbuje się jakby uczynić całość z jakąś inną, kierując się ku jakiejś innej cząstkowości. Tutaj pojawia się słowo universitas, czyli to, co powszechne właśnie. Uniwersytet jako miejsce dialogu jest powszechnością tego, co różne, odmienne, inne, partykularne. A można by to było konkretyzować przynajmniej na 5 płaszczyznach. Taka jest moja jakby rekonstrukcja, pewnie można inaczej. Pierwszą płaszczyzną dialogu uniwersyteckiego jest ta, że chodzi tutaj o powszechność odmiennych założeń badawczych i teoretycznych. Jeszcze przed wojną, jak mi ojciec opowiadał, studiowano u profesora, nie na kierunku. Każdy po swojemu jakby pojmował sens danego kierunku. To jest szeroko opisywane, towarzyszą temu anegdoty, nie chcę o tym dłużej mówić. Drugi sens dialogu uniwersyteckiego to jest powszechność różnych epok historycznych, epok myślowych i ta powszechność, która tworzy kulturę. Ważne są tutaj wszelkie epoki. Nie jest tak, że Platon jest nieważny albo ktoś inny jest nieważny. Ta wertykalność chroni nas przed pokusą horyzontalności, czyli przed jakby niebezpieczeństwem zamiany kultury w cywilizację tylko. Trzecia płaszczyzna dialogu uniwersyteckiego to jest dialog pomiędzy wiedzą wyrażającą się w kategorii prawda, <clears throat> prawdy, z wartościami nielogicznymi, takimi jak dobro, piękno i tak dalej. Czwarta płaszczyzna to jest płaszczyzna nauki i nauczania. Nauki, czyli badań i dydaktyki. I wreszcie piąta, najczęściej przywoływana, bo to jest wczesne średniowiecze, i ta formuła Universitas Magistrorum et Scholarium, czyli to jest miejsce powszechności tych dwóch grup społecznych, z których nikt nikomu tutaj łaski nie może robić, bo obydwie są podmiotami, współtworzą. Łacińskie commilito i tak dalej, to wszystko tłumaczy. Moim zdaniem, już kończę, najbardziej zagrożone dzisiaj, w dzisiejszym stanie uniwersytetu są trzy. Pierwsza, czwarta i piąta z tych wymienionych przeze mnie. Cały biurokratyzm, o którym Państwo tutaj mówili bardzo dużo i słusznie niestety, centralizm, no nie wiem, ECTS-y, kwantyfikacja ocen, testy zamiast eseju, sylabusy nieszczęsne, gdzie nawet się podpowiada, jakich czasowników użyć, żeby je... No to jest dramat po prostu. To niweczy jakąkolwiek lokalność, terytorialność, indywidualność, tego nie ma. Do tego dochodzi oczywiście jeszcze względy psychologiczne niektórych profesorów, którzy sądzą, że to, co oni mówią, jest prawdą jedynie obowiązującą i to jest przykre.
Po drugie, zagrożona jest czwarta z wymienionych przeze mnie płaszczyzn, jakby powszechność nauki i nauczania. Zawsze dzisiaj zanika piękne słowo didaskalos, czyli nauczyciel. O awansie profesora uniwersyteckiego, czy w ogóle pracownika, świadczy ilość publikacji, publikuj albo giń. Wiele... Tak, to jest amerykańskie hasło, publish or perish. Natomiast zupełnie nie liczy się w przeciwieństwie właśnie do krajów zachodnich, gdzie studenci decydują o tym, czy ktoś będzie pracował, czy nie. Czy chcą z nim utrzymywać kontakt, czy nie. Dzisiaj się dydaktyka jest zepchnięta kompletnie na dalszy plan, a przecież pracownik, który pracuje na uniwersytecie, to jest pracownik naukowo-dydaktyczny. I piąta płaszczyzna, ona jest chyba najbardziej zaniedbana, właśnie to Universitas Magistrorum et Scholarium. Piękna łączność, piękna republika obu tych dwóch grup społecznych. W Anglii kiedyś to widziałem, w innych krajach jest tak, że wspólne posiłki, wspólne mecze, jak zachoruje student, to cała profesura idzie odwiedzać go do szpitala, albo odwrotnie. Jakby jest tutaj jakaś całkowita jedność. Tego u nas nie ma. W 80 roku, pamiętam, było tak, że 1/3 w ciałach kolegialnych zajmowali studenci, oni mieli realny wpływ. Dzisiaj nie zajmują tego, są raczej, nie wiem, kwiatkiem u kożucha i to się odbija źle na funkcjonowaniu uniwersytetu, bo nie czują się podmiotami, gospodarzami, nie zależy im na tym, jaki jest uniwersytet, tylko są petentami i tolerują bardzo wiele rzeczy, których jako gospodarze nie tolerowaliby. Bardzo uprzejmie dziękuję.